Sałatka jarzynowa ma niejedno oblicze. Dzisiaj pokażę Wam wersję husarską, rodem z Holandii. Ja nazywam się Robert Harna, a to kolejny odcinek programu Pomagamy w Gotowaniu i Nie Marnowaniu. Podstawą każdej sałatki jarzynowej są ugotowane warzywa. Takie z rosołu czy bulionu świetnie się do tego nadadzą. No i będzie zero waste. Ugotowane warzywa kroimy w kostkę. Jak chcecie zobaczyć, co będzie dalej, zostańcie z nami. Do tej sałatki możecie wykorzystać dowolne pieczone mięso, również szynkę, kiełbasę czy boczek. Na koniec dodajemy porządną ilość majonezu. Do tego sól, pieprz oraz opcjonalnie zioła. Nadka pietruszki i sałatka gotowa! A więcej przepisów i inspiracji znajdziecie na winiary.pl. Tymczasem dzięki serdecznej i do zobaczenia w kolejnych odcinkach programu Pomagamy w Gotowaniu i Nie Marnowaniu. Cześć!